Gaiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki. A ten gaik z lasu idzie, dziwują się wszyscy ludzie. Idzie po lipowym moście, dziwują się wszyscy goście. Gaiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki. Już skowronek nam zawitał, Wojtuś Bociek zaklekotał. Jaskółeczki gniazda przędły, kurki gąski się wylęgły. Gaiczek zielony, pięknie przystrojony, w czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki. A ta zima mroźna była, wszystkie ziółka wymroziła. Ale my się tak staramy, wszystkie ziółka wyzbieramy. Gaiczek zielony, pięknie przystrojony, czerwone wstążeczki, prześliczne dzieweczki.
Precz z zimą i chłodem, precz z krótkimi dniami, precz śniegiem i porywistym wiatrem.
Czy ty się nie pomyliłaś? Już dawno topiliśmy marzannę.
Ale skąd? Dziś chodzę z gaikiem, maikiem, symbolem wiosny. Zimowy czas bardzo mi się uprzykrzył. Zima musi odejść i ustąpić wiośnie. Śmierć musi ustąpić życiu, a życie to zmartwychwstały Chrystus.
A co ma wspólnego ta gałąź przystrojona kolorowymi kwiatkami i wstążeczkami z Wielkanocą?
Musisz wiedzieć, że polskie zwyczaje świąt Wielkiej Nocy nie wzięły się znikąd. Stało się tak, że obrzędy pogańskie z czasem splotły się z tradycją chrześcijańską. Życie ludzi zależało od kaprysów przyrody. Chcieli ją przebłagać i obłaskawić, stąd różne przesądy, czary, no i oczywiście obrzędy. Chodzenie z gaikiem to taki dawny polski wielkanocny zwyczaj.
Teraz rozumiem. Każda rzecz czy ozdoba mają jakieś znaczenie.
Odradzające się życie miała symbolizować Palma Wielkanocna, pamiątka triumfalnego wjazdu Jezusa do Jerozolimy.
Robiono je najczęściej z gałązek wierzby, koniecznie z baziami, które symbolizują zmartwychwstanie i nieśmiertelność duszy. Wierzono, że połknięcie bazi z poświęconej palmy uchroni przed bólami gardła.
Poświęconą palmę przytwierdzano do ścian domów, do płotów, zatykano za obrazy, aby chroniły domy od piorunów. Palmami omiatano krowy dla zdrowia i płodności. Nie omijano przy tym dzieci.
Nie ja biję, palma bije! Nie ja biję, palma bije! Nie ja biję, palma bije!
Gdy w palmową niedzielę słońce mocno świeci, będą pełne stodoły, beczki oraz sieci. Pogoda w kwietniową niedzielę wróży urodzajów wiele.
Jednak nic nie może zastąpić wielkanocnego jajka, które zawsze zwiastuje powrót życia, zmartwychwstanie oraz zbawienie.
Jajko magiczną rolę pełniło, życie się bowiem z niego rodziło. Symbolem mocy jest w wierzeniach, ziemię pobudza do rodzenia.
Zdobienie jaj było przywilejem kobiet. Nie jest to sprawa łatwa, jakby się niektórym wydawało.
Pisanki, pisanki, jajka malowane, nie ma Wielkanocy bez barwnych pisanek. Pisanki, pisanki, jajka kolorowe, na nich
Bajki pisankowe, na jednej koguci, a na drugiej słońce. Śmieją się na trzeciej laleczki tańczące, na czwartej kwiateczki, a na piątej gwiazdki. Na każdej pisance piękne opowiastki.
Jajko posiada moc przeciwdziałania wszystkiemu, co złe, a poświęcone chroni przed ogniem. W, traty- w tradycji chrześcijańskiej przetrwała taka oto legenda.
W niedzielę wielkanocną święta Magdalena szła odwiedzić grób Zbawiciela. W koszu niosła jajka uczniom Jezusa. Nagle na drodze spotkała Chrystusa. Bardzo się uradowała i spostrzegła ze zdziwieniem, że z radości jajka w koszu przybrały kolor czerwieni. Tak legenda stara głosi, na pamiątkę wydarzenia malujemy odtąd jajka i nosimy do święcenia.
Śniadanie wielkanocne, szczególnie pociągające po szczerym czterdziestodniowym poście, o chlebie i o wodzie. Zaczynano od święconego, czyli darów bożych, poświęconych przez kapłana w Wielką Sobotę.
W koszyku ze święconką powinno znajdować się siedem produktów. Każdy z nich miał magiczną moc.
Chleb gwarantuje dobrobyt i pomyślność.
Jajko to symbol zwycięstwa nad śmiercią.
Sól, uznawana za minerał życiodajny, odstrasza wszelkie zło.
Wędlina ma zapewnić zdrowie, płodność i dostatek. Ser symbolizuje przyjaźń między człowiekiem a siłami przyrody.
Chrzan w wierzeniach ludowych był symbolem siły i fizycznej krzepy.
Ciasto, na przykład wielkanocna baba, symbolizuje umiejętność i doskonałość.
A w poniedziałkowy ranek pisk, krzyk, śmiechy. Cała wieś tu biegnie. Miski, konwie i dzbanek. Któż się dzisiaj zimnej wody zlęknie? Chyba tylko ten z cukru baranek.
Ja za to poleję cię wodą. Na pewno staniesz się ładniejsza. No i oczywiście będziesz miała szczęście przez cały rok.
Śmingus dyngus na uciechę, z kubła wodę lej ze śmiechem. Jak nie z kubła, to ze dzbana, śmingus dyngus już od rana.
Dyngus, zabawa, a raczej psota, polegająca na niespodziewanym oblaniu kogoś wodą. W Polsce upowszechnił się w czternastym wieku.
Bardzo dobrze znali ten zwyczaj krakowscy żacy lub inni młodzi dowcipnisi, którzy wpadli na pomysł chodzenia po dyngusie. Pod groźbą oblewania wodą wymuszali wykupne, jajka i datki pieniężne.
Siedzi ptaszek na kole, na kole i wygląda na pole, na pole, a jak sobie zanucił, zanucił, krakowiak się obrócił, obrócił, krakowiaczek, hej! Siedzi ptaszek na drzewie, na drzewie, gałązeczką kolebie, kolebie, a jak sobie podskoczył, podskoczył, krakowiak się zatoczył, zatoczył, krakowiaczek, hej! Siedzi ptaszek na wieży, na wieży, skrzydełkami uderzył, uderzył, Uderzył się i jęknął, i jęknął, aż krakowiak przyklęknął, przyklęknął krakowiaczek, hej!
Na Mazowszu jest zwyczaj wzajemnego oblewania się w poniedziałek i dyngusowania, chodzenia chłopców z kogutkiem, a dziewcząt z gaikiem oraz zbieranie podarków za śpiewy i powinszowania.
Myślę, że w tym roku nie ominie nas wizyta chłopców z kurkiem. Zostawiłam sobie kilka jajek na wykup.
Po dyngusie przyszlim, zaśpiewamy wszystkim, jajek chleba dajcie, do izby wpuszczajcie.
Ojdana, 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 ojdana.
Śpiewamy, śpiewamy, leci głos po lesie, zaraz nam Marysia dyngusi przyniesie.
Ojdana, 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 ojdana.
Po dyngusie przyszlim, na placki czekamy, jak nie dostaniemy, wszystko potłuczemy.
Ojdana, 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 ojdana. Ojdana, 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 ojdana.
W lany poniedziałek po wsiach i po miastach odbywało się obwożenie kurka. Wierzono, że kogut jest obdarzony magiczną mocą. Mocnym pianiem płoszył złe duchy skradające się do domostwa. Wożono go od domów do domów, grając na skrzypkach i śpiewając.
Wieziemy tu kogucika, dajcie jajek do koszyka, dajcie, aby choć ze cztery, a do tego ze dwa sery dla kogucika. Kukuryku! Do was tutaj wstępujemy, zdrowia, szczęścia winszujemy, dajcie też co macie dodać, co dobrego nie żałować dla kogucika. Kukuryku! Ej, zieleni się zieleni, młoda trawka tuż przy ziemi, ej, wesoło słonko świeci, zaśpiewajcie z nami dzieci dla kogucika. Kukuryku!
Chrystus zmartwychwstaje, dawaj babo jaje!